Dobra, Neskot, koszulka założona, kamera włączona.
Wszystko jest. <clears throat> Tylko głosu brakuje, kurwa. <clears throat> No, dobra, chodźcie tutaj na, na środeczek, tak jak zawsze.
Muszę.
Eee, nie no, jak nie chcesz, to nie musisz.
Czekaj. Czekaj.
Czy ty musisz w każdym odcinku zmieniać tą postać?
Ja gram.
No już zosta... Proszę, zo... dobrze, złota, złota, dobrze. On mi zawsze daje takie wyzwania na miniaturkę.
<laughs>
Hej, cześć, witam was z tej strony Neskot. Dzisiaj kolejny odcinek z Ultimate Chicken Horse. Poprzedni był u Elevena albo u Wezy. Wpadnijcie do obu. <clears throat> No, no, nie no, jest y, cudownie.
Wszystko okej, Neskot?
<clears throat> No. Dobra, odczep się ode mnie w ogóle.
<laughs> On ci, on ci za ten ostatni odcinek nie da
No chodź!
<laughs> Ja wiem, on mi nie da spokoju, ta, no.
spokoju, coś się obawiam. Coś, wiesz, ty się tylko śmiałeś, masz śmiech to zdrowie, a ten ci życzy źle.
Słyszę właśnie. Może ja go po prostu wyciszę.
Ani mi się waż.
O, o, <laughs>
Ani mi się waż.
Zaczyna się. <laughs>
o. Nie no, jest to jakiś angle.
mm, nowa mapa.
Zaraz, co tu się dzieje?
No właśnie, trzeba odkryć. Ale pewnie będzie można usiąść na y, roller coaster.
A umiesz odmieniać słowa?
Roller coaster. No można będzie usiąść na... No ale coś, coś źle powiedziałem?
O, na niego chyba nie można usiąść.
A!
Boże, no nie mogę po prostu, no nie. O, ja się chyba popłaczę zaraz.
Otworzyły się!
No, to chyba nie wyjdzie.
Nie, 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 patrz, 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 patrz.
Okej.
Dobra, nie, to nie wyjdzie, masz rację. Chociaż nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czekaj, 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 mam, mam pewien pomysł. Patrz i się ucz. Okej, dobra, nie ucz się. Nie ode mnie na pewno.
Dobra, czekaj, może, może źle wskoczyłeś, może nie ten kąt.
<laughs> Może źle, mo? Może spróbuj. Nie, jednak, jednak tak samo, no, to nic nie dało.
Hmm. Nie, no ja myślę, że to po prostu zrobiliśmy źle.
Świetnie.
To się dało wygrać.
Spróbujmy jeszcze raz.
Nie wiem, czemu Weza nie wygrał. Tak, ta, on tak już się wyćwiczył w tej grze.
<laughs> Już powinien umieć.
No Imo, Imo powinien, on powinien nas porobić teraz.
Tu położę.
Porobione. Pierwszy.
Hmm.
O Boże, nie mogę! Co się dzieje w ogóle? Co się dzieje?
Hmm.
O Jezu, no tak miałem zrobić właśnie, no.
To co poszło nie tak?
<clears throat>
Co poszło nie tak?
I co, ale co, i co, i co mam teraz zrobić? Co, co, co mi powiesz?
No,
Mam teraz się co,
No
op, op.
zabić się mam?
co poszło nie tak? Co poszło nie tak?
Mam się zabić?
Neskota rudy ptak, o kurwa. To wskakuj, kurwa, na to <laughs> rurę.
Na pewno?
Just do it!
Ta.
Już nie ma ulg dla Wezy, nie ma już.
Hop. A może hop? Hop.
Chcę powiedzieć pewne słowo, ale
Hop!
Proszę cię. Czemu się nie zabiłeś?
A, a, no ej, no kurwa!
dajecie się za bardzo ponieść emocjom.
Guys, jak będę chciał, żeby ktoś mi powiedział, że się zapier... żebym się zapierdolił, to naprawdę grałbym w ligę, no.
Ech.
Ehm, jakby tu ułatwić pewnej osobie? Tu.
Sobie.
<laughs> Już po prostu widziałem to, jak spadasz.
Wiesz, co ja widziałem?
No bo spadał.
O! Jest! Dobra, i co? I co? Niby, że gorszy jest.
Czemu ja nie mogę...
A ty, a ty gdzie jesteś, Chucken?
No! Czemu ja na swoim odcinku nie mogę wygrać?
Kurwa.
Czemu?
<laughs> Ja.
Please? Co wy wzięliście? Co się stało? O! A co się stało?
Ja pier...
E, o co? Ale co się stało? Nie rozumiem. Coś... Co się mnie ominęło?
Ała, moje nerki! Spokojnie, będziesz to montował przecież.
Ja pierdolę.
Ale Neskot, chcę powiedzieć tylko tobie. Przepraszam.
Ale za co, o co chodzi? Ja nie rozumiem nic.
O Boże. <clears throat>
O mój Boże. O.
Nie no, to teraz muszę. Muszę, bo się uduszę.
Dawaj, dasz radę. Musisz dotknąć zegarek. Donk. Weź zegarek.
Nie.
Weź zegarek, kurwa, weź go!
Nie. Nie.
Oj, huk, dobrze.
Ale jak wy to zrobiliście, że tak zniknęliście? Ja nie rozumiem.
Co? Jak zniknęliśmy?
No, no nie wiem, no ja tak, no, no nie wiem, nie wiem, co się stało.
Aha, aha, aha.
O?
Nie rozumiem. Ale czemu akurat to? A ty się jakoś uparłeś na Wezę, żeby niszczyć jego rzeczy?
Nie trafiłem w zegarek.
<laughs>
<clears throat>
Dacie radę?
Nie wiem, chuj, zobaczymy.
um...
Aha.
Ała.
<laughs> Aha.
<clears throat> Staraliśmy się jak mogliśmy. Ty też,
Aha.
Ale czemu ty się tak uparłeś na Wezę, żeby niszczyć jego rzeczy?
jak widać.
Nie wiem, może dlatego, że postawił
<laughs> No w sumie
coś, czego
Rogatka, to się nazywa
teraz
chyba nie
rogatka.
zrozumiałem, no.
przejdziemy teraz?
To jest rogatka.
No chyba tak, no.
Kurwa, traf to!
Eee...
Ajej, ojej, ojej. Ojej, ojej.
Ale was teraz zaskoczę. Ulala.
Będzie idealne miejsce.
Mine!
Ku...
Kurwa.
Nie, no ja nie mogę normalnie, no.
Nie możesz to pójść.
Nie mogę. Ja już nie mam siły po prostu.
Powodzenia.
<laughs>
<laughs> I'm in danger.
You can do it!
<clears throat>
Just do it! Ruszaj się, ruszaj się, bo cię wywali.
O nie! Ostrzeżenie o nieaktywności. pięć, cztery, trzy, dwa. Elek?
Co?
Rozłączyło cię.
Czemu to zrobiłeś?
What? Czemu?
No bo się nie ruszałeś, przecież mówiliśmy ci.
Jak to się nie ruszałem?
No.
No, tak po prostu.
No.
I co teraz?
A, a wyłączyło grę, czy po prostu...
I co teraz?
Nie, no ciebie wywaliło.
A coś zrobił?
No nic, dograłem!
<laughs> Co ty grałeś?
E? Chyba w jakąś inną grę, kurwa.
Sorry, już, dobra, już wyłączam terrarię, przepraszam.
Neskot.
<laughs> Słucham.
Przepraszam.
A za co?
Za miłość do twojej mamy.
Moją też?
Kurwa, miłość dla wszystkich matek.
A.
Chuj tam.
O.
A dobrze gotuję?
Eleven, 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 bo, bo znowu zaczniemy bez ciebie.
No ale... Zaczniecie, tylko po prostu nie chcę mi się iść na górę i tak wybierze to na czym stoicie, ale to nie stoi na niczym innym, no kurwa.
Nie chcę, nie chcę mu się iść na górę.
O, co to?
A mi, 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 mi.
A co to jest?
Kurwa, miałem to obrócić. <laughs> Ale żongluje, jebany. Dobry jest.
Też tak umiem.
Look at me go. Aha. Aha. Jesteście... Jesteście akustyczni.
O Boziu, ta... Timon, nie wąchaj mi palca!
Ah. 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 Ah.
Weza, nie wąchaj mi palca.
Snifa.
Co za koty. <laughs> Też się nauczyłeś.
<laughs> Uuu, ładnie. Teraz ja tak zrobię.
Kurwa, nie to... <clears throat> No to, no dobra.
Okej.
Uważajcie na to czerwone.
Dobra.
Boże.
O nie!
<laughs>
Dajesz.
Elek, musisz się ruszać! Elek, ruszać się musisz!
Wiem, cicho.
Jezu. <laughs> Atak paniki po prostu dajesz. No. No! Musisz skoczyć w tą wielką tubę.
Just do it.
Just do it!
Skacz na to.
<laughs> Aha.
A może zrobię tak samo jak wy? Ja pierdzielę, no nie mogę, no. O Boże.
Ale value, naprawdę.
Ale starałem się jak mogłem, no.
O kurwa.
Kurwa!
Pomyliłem postać.
Ja pomyliłem postacie. No i dobra, ciesz się, kurczak.
Cieszę się. Go, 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 go. Tylko nie tam. Czaruję cię, czaruję cię. Dobra. Chłopacy, chodźcie tu do mnie.
Nie.
Chłopacy, chodźcie, chodźcie tu.
Nie, idź umrzyj sam najpierw.
Skacz. Idź.
Chodź, chodź, chodźcie,
Idź, idź umrzyj.
Idź, my, my popatrzymy.
chodźcie.
Idź.
Dlaczego? Chodźcie ze mną, chodźcie.
Idź. Chcę popa- Ła! Chcę popatrzeć na twój koniec.
Co ty robisz? Ale no chodźcie, no. Chodźcie. No chodź, no. Ja nie mogę, akurat musiało przejechać?
<laughs> Ja wiem.
<laughs> Ale dlaczego ty taki niemiły dla mnie jesteś? Co ja ci takiego zrobiłem?
Królu Julianie, proszę się
Bo...
Bo...
uspokoić.
No, <clears throat> słucham cię.
Pierdolę. What? Halo, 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 odbiór, odbiór, odbiór!
Bez odbioru!
Ja nie potrafię.
Weza, przytrzymaj B, to już oszczędzisz nam czekania.
Przytrzymam ci suta.
<laughs>
Kurwa!
No, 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 k k klik, klik.
Weźmy bombę.
Nie.
A, diverting the expectations!
Dobra, wywalę to, bo po co mi to?
Expectations. Kurwa, to nie jest mój dzień.
Co wy robicie? Ja nie rozumiem.
No Weza tyle razy kazał mi się zajebać przez ostatnie dwa filmy, że już mi wchodzi w nawyk, no.
Wchodzi mu w nawyk zabijanie się, no nie!
Stary, ja się boję, co będzie, jak w lato otworzę balkon.
<laughs> <laughs> Wow, to działa!
Nie wyszlibyśmy stąd.
No i jak ty chcesz to...
<laughs> Ale to ciągle działa tak samo.
Kur...
Oj, dobra, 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 widzę, widzę, mogłem zrobić to troszkę za trudne. I see, I see now, yes.
To jest za trudne dla ciebie, czemu miałbyś to jeszcze utrudniać?
O, o, good point. Valid.
Ach.
Ej, to jest chyba za trudne dla mnie, po co ja to jeszcze utrudniam?
Ej.
A, nie rozumiem siebie.
Przez, bo przestanę cię przepraszać. Za obelgi.
Jeszcze ani razu tego nie zrobiłeś, więc... E...
Nie? Elek, przeprosiłem dzisiaj Neskota?
Tak.
A, tak, przeprosiłeś, po czym, po czym powiedziałeś e, coś brzydkiego.
Multiple times.
Co?
No, ja mam to nagrane.
K.
Mam dowód.
<laughs> Ty mnie, ty mnie kurwa nie strasz, ty.
<laughs>
Stawię belę. No patrzyłem na kurde Neskota, no.
O. Weza, bo ty masz wskoczyć na ten kwadracik, gdzie ja stoję, a nie na kulę.
Kurwa!
Eleven, bo ty masz wskoczyć tutaj po środku. O tu, widzisz? Nie tam na dół.
Mam ochotę. Mam ochotę przeprowadzić na tobie lobotomię.
Chłopacy, bo wy to źle robicie. Wy to źle robicie, chłopacy. I teraz oboje jesteście czarnymi koniami.
Obaj.
Nie, oboje.
Czy możecie przestać gadać o tych czarnych koniach?
Ja mu wsadzę w dupę jednego. <laughs>
No.
Weza, poczekaj po prostu trzy sekundy. Trzy sekundy na początku. I przejdziesz.
Dobra.
Trzy, cztery, cztery, żeby nie było cztery.
Dobra. Dobra.
Cztery sekundy.
Dobra. No. No. Dobrze.
Kurwa.
Jesteście wszyscy tak samo, jesteście akustyczni. Jesteście wszyscy akustyczni, kurwa.
Ale czemu? Ale czemu to tak zrobiłeś?
Da się, uspokój się. Ty jesteś nerwowy strasznie.
Dobrze, idź pierwszy, idź, idź. A poczekaj, cztery sekundy, idź. Dobra, da się, masz rację.
No kurwa, wiem, że się da się, no! Ała.
O wow.
<laughs> Już nie żyjecie. Oj, chłopacy. Ciężko mi się patrzy. <laughs>
Chłopaki, to jest za trudne. Nie możemy tak grać w gry.
Ułatwmy to sobie troszkę, okej? Zróbmy to. Po prostu to zróbmy.
Dobrze. Dobrze. Dobrze.
Kliknijmy wszyscy w tym samym momencie na dynamit. Na trzy. Raz, ja nie mogę, no. Dobra, to nie.
Raz, dwa, aha, ja nie mogę, no.
<laughs>
<laughs> Zostaw, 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 zostaw. O! This might be crazy.
No, no. Crazy? I, I was crazy once.
I was crazy once. Pierwszy! No nie!
Weza! Trzy sekundy mówiłem! Dobra, to nie działa. Chłopacy, to nie działa.
Chicken slow mo. Ale on teraz cały czas aktywuje te kolce.
To biegu.
Tak troszkę, no.
O nie!
Ej, ta gra jest kurwa rigged.
To jest... Uj, lecisz. O nie! I shot the sheriff, but I didn't shoot the deputy.
Mm.
Oh no, no.
Mm.
To jest najbardziej Neskot episode ever.
Nie wiem, co mam teraz począć.
Dawaj.
Co mogę...
Wsadź se ten dynamit w dupę!
Nie mogę, bo jest za daleko, jest na ekranie.
To przyłóż poślad. No w sumie. To jest okej.
No, wąs z tym kwiatkiem. Dobra, idźcie piet, Weza, poczekaj! Teraz.
Aha.
Jezus Maria, jak to działa w ogóle?
To chyba, to jest chyba winnable. <laughs> To chyba jest winnable.
Dobra, zobaczmy, czy to jest... Okej, dobra, to tak po prostu nie działa. <laughs>
Nie, my zjudge'owaliśmy to lekko. To da się naprawić.
To już ostatnia runda.
Dobra. Liczy się dobra zabawa z przyjaciółmi. Pa jak szybko kurwa złapał za tą dziurę. Czarną dziurę. Kurwa swoją dupę dotknij, kurde.
Bo ja lubię czarne dziury.
Ale widzisz, że swoją czarną dziurę nie potrafi złapać, żeby tam od dynamit wsadzić, bo jest za daleko.
O, o.
Ha?
Właśnie. Myślisz o tym czasami?
Pach, pach.
No, teraz tak.
Pach, pach, pach. I to leci tu i tu. Więc jak postawię to tutaj, to powinno nas...
Niżej, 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 niżej.
No jak dam niżej, to tak, żeby zakręciło nas.
A, ty chcesz, żeby cię tak zakręciło. Dobra, no rozumiem. Rozumiem, no.
Jakoś tak o ja bym to widział.
Dobra. Teraz mi się wydaje, że któryś z nas wygra.
Wow, no nie, nie, no ja nie <laughs> mogę normalnie, co to ma?
Zajebiście. Zajebiście.
Nie, no co to jest tutaj u góry?
No nie mieliśmy szansy tak i tak, więc...
No jak to nie? Teraz właśnie byłaby szansa.
Byłaby szansa, słyszałeś, Elek?
Byłaby szansa na wyruchanie szympansa. Jak on to zrobił do... Co?
E?
<laughs>
A, nienawidzę go, tylko potwierdza moją tezę.
O nie.
Dobranoc.
Ślicznie. Nie no, spoko, dobra, nie, ja widzę, widzę to, co się dzieje, ja widzę, no.
<clears throat> Ja.
Weza jest dla mnie niedobry, Eleven troluje.
Dobra, chuj, quituję tę gierkę, elo.
Ja też! Yy.